Na test mam scooter Robo-S. Jest to odpowiednik 125. Co jest ciekawe w tym teście, że scooter ma już przejechane ponad 14 tysięcy kilometrów. Scooter jest z 2021 roku, a ja mam za zadanie sprawdzić, jak wygląda na przykład zasięg tego scootera w trzech trybach. Mamy przyjemne z pożytecznym. Zrobimy test, a przy okazji sobie pooglądamy fajne widoki. To są plusy wyjazdów wieczornych na Wrocław. Można zobaczyć takie projekty, właśnie jak ten Nissan 350Z. O, Hummer, jest impreza. <laughs> Pięknie. Tutaj. Oho, korek. Teraz jedziemy trochę szybszą trasą, ale zwrotność jest mega tego scootera, naprawdę. Można się tak składać w zakręty. Petarda. To mi się podoba. To jest kolejny plus. No, składamy się normalnie jak ścigaczem. Cyk.